Hej, witam wszystkich bardzo serdecznie. Jest to kolejny odcinek z Saints Row. Ja nazywam się Admiros i będę dla was komentował tą grę, czy tę grę, jak kto woli. Dobra, słuchajcie. 29 tysięcy. Jest kasa. Okej, dobry start. Trochę misji mamy do zrobienia. Weźmy od Pierce'a. Zobaczymy, co tam Pierce od nas chce.
With Stag in town, we need to be careful, Pierce.
Huh? Oh yeah, I totally agree.
Look, our place might be compromised.
Uh-huh, whatever you say.
And we should get some horses and mount a charge on Stag.
All right, I'll get on that.
Damn it, Pierce. I'll be over in a bit.
Sure. See you soon.
<laughs> W ogóle zachował się tak, jakby w ogóle go to nie obchodziło, że zostaniemy zaatakowani, że jest niebezpiecznie, że Stag są w mieście. W ogóle tak o. No okej, spoko, dobra. Tak na luzie podszedł do tego. Czy dobrze? Tego nie wiem. <clears throat> Wszystko się okaże. Okej, mam trochę amunicji. Nie jest źle. Oh, shit.
Good to be back in action.
Czy to jest skrót? Skrót GPS? Chyba nie. Albo i był, tylko po prostu odkryłem go wcześniej. <clears throat> Okej. Jedziemy do tego Pierce'a, zobaczymy, co on w ogóle... Jeżeli dalej będzie tak reagował, no to to się źle skończy dla niego, bo go wyrzucę z gangu. Nie no, żartuję. Nie da się wyrzucić Pierce'a z gangu. Nie ma szans. <laughs> Grają se w szachy.
Pack it up, we gotta move.
I got 20K on this game. Damn!
Now it's a draw.
This isn't over. So,
It's not safe here. You guys clear this place out, I'll buy you some time.
To jest.
Pierce is loading the trucks. I will create a distraction at the park.
We should spread them thin. I'll start at one of the Stag bases.
Okej, czyli mamy się udać do bazy Stag. Auć, spoko, nie ma problemu.
How goes the pack up?
Slow. We got a lot of shit.
We'll just bring the essentials.
What you think I'm doing?
Not the chessboard.
Man, that's cold.
There must be something good here.
Okej. Mam coś uprowadzić.
Dobra. Moje.
Be alert for unauthorized VTOL launch.
Oh, it's like a helicopter fucked a jet. This has all their mobile base locations.
Oh fuck, no!
You can head out, Pierce. I've got Stag occupied.
We're rolling out in the convoy now. I'll let you know how the streets are looking.
Jak mam się stąd wydostać?
Let's try spinning. That's a good trick.
Dobra. W górę. Jej! Nieźle. Z takim laserem? Kurde. Dobra, zmiana trybu. I lecimy. Okej, tu jest najbliższe miejsce, 500 metrów. I co tu będzie? Co tu będzie? Okej, znów do zniszczenia trochę rzeczy. Okej, chyba muszę podlecieć troszkę.
Time for a replacement.
O! To jest moc.
All bases on alert. Shoot down any enemy aircraft.
This won't last much longer. Time to hit 'em where it hurts. That was a nice workout.
Looks like Stag left a roadblock ahead of us. Without help, we ain't getting by.
Dobra. Wesprzyj konwój.
Reports coming in of Saints and trucks. Find them and destroy those vehicles.
Tak jest. O. To chyba nic dobrego.
I want roadblocks set up.
All right, good to go now.
That's what happens when you fight a saint.
Get our AWACS in the air with full escort.
Full escort. Uh-oh.
Żegnam. O, żebym ja się zaraz nie pożegnał. Nie, chyba nie jest tak źle.
Squad leaders, what's your status?
Au, au.
Dobra, lecimy, lecimy. O, kopcę się. No i tyle. Tyle z mojego lotu. Okej, punkt kontrolny, tylko ciekawe, gdzie on był. Mam nadzieję, że gdzieś blisko.
Looks like Stag left a roadblock ahead of us. Without help, we ain't getting by.
No, może być. <clears throat> Nie jest źle.
That was a sound excuse for a fight.
I want eyes on the target at all times.
Pięknie. Jeszcze ten. Tu jeszcze jest jeden czołg jakiś.
All right, good to go now. Get our AWACS in the air with full escort.
Full escort. Uh-oh.
Żegnam.
I want roadblocks set up.
No i dobra, lecimy do kolejnego miejsca. Tym razem nie przywalę w żadne kominy, tylko lecę normalnie, żeby po prostu nie rozbić po raz kolejny. Wow. Normalnie jakbym leciał Normandią. <laughs> Trochę to przypomina statek z Mass Effecta. O kurde.
Never fight your betters.
Ej, no skąd? The fuck? Tu jest, mam cię. Żegnam.
Almost got stopped by Stag. Hit him harder, boss.
Mobile base Tango has been hit. I want our fighters in the air.
Kurde, znów to samo. Jezu.
A nice day, mate.
Focus fire on that VTOL until another target is located.
Okej, ale się nie dymię, więc jest okej. Trochę sterowanie jest dziwne, bo jak się wciśnie do góry, to on leci do góry. Jak się wciśnie w dół, to on leci w dół. No ale okej. Tak dziwnie mi się jakoś steruje. Zawsze było odwrotnie. <clears throat> Ej, serio?
Time for a replacement. This won't last much longer.
There's too many for me to handle.
I'm almost there. Hold on.
Dobra.
Stag's still keeping the streets hot. You gotta pick it up with them.
Okej, nie jest źle. Oni mnie ścigają, więc wolałbym ich zniszczyć, ale wszystkich nie da się, nie ma takiej możliwości nawet. Dobra, do Olega musimy dotrzeć teraz.
Update command with casualty reports.
Wow. Dobra, chyba najpierw tutaj muszę ich powstrzymać.
Good to be back in action.
All bases, prepare for incoming attacks.
Dobra, jeden czołg. Drugi. Tutaj jakieś pojedyncze niedobitki. O kurde, znowu czołg. No i tyle.
Can someone stop that plane?
Aha. <clears throat>
Air Convoy Delta Delta 1 entering Steelport airspace.
Everything all right, old lad?
Yes, thank you for the help.
Pierce, what the hell's going on?
We're trying to keep a low profile here. We can't go speeding through the streets.
Might want to rethink that. AWACS plane flying in and they got company.
You serious?
Just keep going. I'll figure something out. That was no fluke.
Dobra, lecimy dalej. Rozwaliłem trochę gangu. Wow, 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 znów to samo. Mylą mi się klawisze. Dobra, przynajmniej teraz lecę w dobrym kierunku. Wow.
Deadly force on the Saints has been authorized. Bring that VTOL down.
Przechwyć samolot rozpoznawczy. Okej. Co to znaczy przechwyć? Mam go zniszczyć, czy jak? Czy mam tam wylądować? Może być ciekawe. Ogromny, wow.
I'm locked on.
Come on, hit me!
Okej, mam tam wylądować. <clears throat> Aha, zniszcz! Skoro tego chcecie, to nie ma problemu. Mogę go zniszczyć.
Move is all done. No worries on our end.
Żegnam.
Roger, over and out.
Haha, udało się. Zarąbiście. Nie było tak ciężko.
I'm Joshua Burke. Hey. On TV, I play Nightblade, an exceptionally good-looking but misunderstood vampire who risks life and limb every week to keep the world safe. The men and women of STAG put their lives on the line every day to protect your city against gang violence. Want to be a real-world hero? Talk to your STAG recruiter today. I know I have.
Nightblade's the face of Stag? Why don't you just put someone in a fucking deer suit?
Hearts and minds will win the war, my dear.
Shock and awe wins war, Senator. Authorize the Daedalus and this will all be over.
Absolutely not.
That kid's gonna get himself killed.
Will you ensure Josh Burke's safety, or I'll find someone who can. Understand?
Yes, ma'am.
Okej, konwój pułapka ukończona.
Zarąbiście. Mały łyczek wody i lecimy dalej. Nowy pojazd w garażu. Zarąbiście. Który to był? Ten? Ten. W sumie już go miałem od początku. Miałem DLC, które odblokowywało te wszystkie pojazdy. Nawet nie wiedząc o tym. No nic. Dobra. Wow, już jest jakaś kasa. Zarąbiście. No to weźmy misję. Powrót Nightblade'a. Na żywo z Killbane'em. Weźmy od Pierce'a. Mission.
Pierce, you worked out a way to hurt Stag yet?
Yeah, Viola's on her way to meet me now.
Viola?
We need her, talents.
What are you planning?
Just swing by. I'll fill you in.
Okej. Tutaj mam lecieć, tak?
Engaged. Systems failure.
Dobra, lądujemy.
Huh. Oh, look. Pierce can read.
Girl, I ain't gotta explain myself to you. Stag is using Nightblade as their mascot. We snatch the punk,
And we draw out Stag.
set it up right, we get the drop on those motherfuckers.
Excuse me? Could you sign this?
The fuck is this?
Dude, that's Johnny's comic. He sold his likeness to Ultor. They're making a movie out of this shit.
Remind me to call Legal Lee about this.
Thank you.
All right, so how do we find Burke? The chump could be anywhere.
Look, we lay the right bait, he'll come to us. That's why I need you and the new girl.
My name's Viola.
Your name's the Bloody Canoness.
You can't be serious.
Works for me.
<laughs> Ale ją nazwali.
I feel ridiculous.
But you look fantastic.
<laughs> Czym ja jestem?
I didn't get a master's in economics to look like a slut.
Then consider yourself an outlier.
Ja pierdzielę, co ja jestem księdzem? Dobra, dwuosobowy chyba.
Startup sequence initiated.
O. No tak. <sighs> Dobra, bo on był prawie rozwalony, ja nim...
I feel ridiculous.
Dobra, już go nie ma.
But you look fantastic.
I didn't get a master's in economics to look like a slut.
Then consider yourself an outlier.
Spoko, nie zwracać na siebie uwagi. Nie ma problemu.
Are we sure Burke will even be at the PR center?
He practically sleeps there.
He that serious about his work?
Yeah, if you replace the word work with self-promotion and the word serious with unhealthily obsessed.
Ups.
Is there a plan?
Go inside, find Josh, leave. Profit.
I doubt it'll be that simple.
Not with that attitude, it won't be. We're here. Lose the weapons.
Okej. Śmiechowo wyglądam, naprawdę.
Oh, we're supposed to be here for the Nightblade shoot.
Yeah, go in.
No, jaka ochrona. Naprawdę na poziomie.
This is perfect. With you here, nobody's even glanced at me.
I don't care if it works or not. I'm not making going out like this a habit.
Well, I'm just supposed to ignore that. Habit. None.
I hate you.
Dobra, i do windy.
My pleasure to serve and protect
This looks like the right place.
<sighs> I'm Nightblade. I have no fear. I will save Marion. I will destroy Mr. X. Hey, you guys want to do some warm-ups before we shoot? You look familiar.
Really?
you. Let's get out of here.
Serio?
Very subtle.
I'm going on instinct. Acting!
What? What's going on?
Is he gonna be all right?
It's hard to tell. Probably.
And if he isn't?
Sorry, I was just picturing being awarded the key to the city.
O! I to jest porządna broń.
Are we rolling?
Nothing to it. Don't regret coming here.
Where's my damn support?
You'll never stop me.
Cyprian.
Burn, tak. Płońcie wszyscy.
You think they were guarding something vital?
I'm not surprised. Publicity is the key to taking a city.
Guns also work.
Yeah, a coma and three friends dead? It really worked out for you.
Touche.
I need reinforcements! Candace! Is that you?
Dobra, życie się zregeneruje. Pięknie.
Are we improvising?
I do windy.
Looks like they're all over the entrance.
There might be another way down here. Just couldn't handle us.
I will not shoot if you come out.
Okej. No gin. No. No. <laughs> W końcu.
Must be a way out of the garage.
W garażu powiadasz? No dobra. Może byś tak tutaj zeszła? Na dół.
Make them all.
Nawet ich wszystkich nie zabijam.
Put Burke in the car and let's go.
Nie ma to jak porwać Nightblade'a.
Blood in, blood out. Is that right? Be the saints.
What now?
Make sure he's quiet until we reach the flat.
And if he wakes up?
You're the bloody canoness. Improvise.
<sighs> I'm killing Pierce. Helicopter!
Okej, no i do bazy. Te nitro w każdym aucie naprawdę się przydaje.
Great work, guys. That was classic. Oh, wow.
Yeah, right. Look, we kidnapped you.
What? Why?
Really? Do we need to spell it out?
You're never gonna get away with this. Stag, my agent, and the Night Bladettes. They'll come looking for me.
Oh, too bad. Surely they'll be so very disappointed.
Sean,
Up we go.
No i dobra. To było łatwe. Dotrzeć do bazy. Co za problem. Psi.
Check the bodies. Get me Monica Hughes. They have Burke.
What? Well, find him, goddammit!
I assure you, ma'am, we'll get him back.
Nie sądzę. Nie sądzę, żeby go odzyskali. Mało prawdopodobne. Okej, strój kardynała. Tak jest. Przydałoby się trochę uzupełnić amunicję.
Stand over there. It's not a fucking toy.
Gdzie my tu mamy najbliższy sklep z bronią? Tutaj. Dobra, niedaleko.
Tween girls cried out in heartbreak as the rumor of Josh Burke's kidnapping spreads.
Okej, widzę, że jest nowa misja, ale najpierw chciałbym uzupełnić amunicję.
The idolized actor who portrays the vigilante vampire Nightblade was reportedly forced out of the studio at gunpoint and thrown into the back of a vehicle.
Rozdać trochę punktów, a dopiero później zająć się misją.
At this time, it is unclear if Burke is alive or dead. Support sites are popping up on the internet by the hour, begging those responsible to let the actor go, while opponents of the violent scene on the show.
Dobra. Ulepsz broń. Zobaczmy to. Pociski zapalające. Aha, czyli po prostu ulepszyłem na maksa i dlatego dostałem pociski zapalające. Spoko. A co tutaj mamy? Okej, większa celność. Większa pojemność magazynka. I granatnik. Bierzemy. To już mam wszystko. Okej, tu tylko poziom pierwszy. Wyrzutnia rakiet zakupiona. Materiały wybuchowe. O! Dobra. No, w sumie to już tutaj mógłbym zamienić.
Ale tutaj tylko ulepszam. Dobra, dostęp do broni z chaty. Co to ma? Aha, technika laserowa. No dobra, wypróbujmy. W bardzo szybkim tempie. Wolę jednak te podpalające, bo wystarczy raz strzelić, a oni już biegają, nie wiedzą, co robić. Kupimy jeszcze amunicję. Dobra. I chciałbym jeszcze... Tak, wolę jednak bazukę niż materiały wybuchowe. Tutaj snajperka standardowo. Właśnie, czemu nie ulepszyłem snajperki? Bo mam za mało kasy. No świetnie. Mówi się trudno. Zatwierdzamy. No i dobra, w tym miejscu kończymy ten odcinek. Ja sobie jeszcze wyjdę na zewnątrz. No i w następnym oczywiście zaczynamy kolejne misje. Tak więc do zobaczenia do następnego odcinka. A jeszcze trzeba zapisać grę właśnie, żebym nie zapomniał. Zapisywanie jest bardzo ważne, <laughs> jeżeli nie chce się nic stracić. Dobra, mam nadzieję, że się Wam podobało. Nie zapomnijcie strzelić suba i walnąć lajka. I do następnego odcinka. Trzymajcie się i cześć!